Oczywistym stwierdzeniem jest to, że każdy otaczający nas przedmiot ma swój kolor. Pomidory są czerwone, trawa jest zielona, płatki kukurydziane są żółte, a niebo jest niebieskie.
Wszystkie otaczające nas kolorowe przedmioty są dla nas czymś zupełnie naturalnym. Tak naturalnym, że posiadamy przez nie kolor, dostrzegamy jako ich własność fizyczną. Jednak naprawdę jest zupełnie inaczej. Żaden z oglądanych przez nas przedmiotów nie posiada koloru. Cały otaczający nas świat jest bezbarwny. Jednak dlaczego my go tak nie widzimy? Dzieje się to za sprawą współpracy światła i działalności naszego mózgu. Światło posiada dwoistą naturę. To właśnie dzięki tej dwoistości możemy je postrzegać zarówno jako zbiór cząsteczek, nazywanych fotonami, które posiadają określoną energię, lub jako falę elektromagnetyczną, posiadającą określoną częstotliwość. Światło białe, inaczej nazywane widzialnym, składa się tak naprawdę z całej gamy kolorów. Widoczne jest to po rozszczepieniu przy pomocy pryzmatu. Kolory widzimy dzięki zjawiskom, jakie zachodzą pomiędzy promieniami światła a obserwowanymi przez nas przedmiotami. Czyli dzięki temu, jaki dany obiekt ma właściwości absorpcyjne, rozpraszające i odbijające promieniowanie. Każdej barwie, jaką widzimy, odpowiada inna długość fali światła. Ale jak to się dzieje, że w ogóle widzimy kolory? Promień światła biegnie w przestrzeni po liniach prostych, dopóki nie natrafi na przeszkodę. Podczas konfrontacji z jakimś ciałem ulega rozproszeniu, odbiciu bądź pochłonięciu przez powierzchnię danego obiektu. Większość ciał pochłania jedne długości fal, odbijając inne. I to właśnie te odbite fale nadają kolory otaczającemu nas światu. Przykładowo cytryny są żółte, ponieważ od ich powierzchni odbija się światło żółte, a wszystkie inne długości zostają pominięte. A co się dzieje w przypadku całkowitego pochłonięcia lub odbicia promieniowania widzialnego? Jeżeli obserwowane przez nas ciało odbija wszystkie długości fal, widzimy w nim kolor biały, natomiast jeżeli wszystkie zaabsorbuje, widzimy wówczas kolor czarny.